Stamtąd się wywodzi. Nasza praca polega, żeby uzdrawiać duszę i ciało u, u osób, przede wszystkim uruchomić samo uzdrawianie w organizmie poprzez przesyłanie energii, oczywiście nie naszej, tylko którą pobieramy z kosmosu.
Tak jest, to jest bardzo ważne, że właśnie nie naszej, a umiejętność przekazania tej energii jest bardzo istotna.
No nam jest po prostu łatwiej wypraszać tą energię, my jesteśmy tylko tak jakby przekaźnikami tego.
Tak jest. A powiedz mi, a jak to wpłynęło na zmiany w Twoim życiu, że taki talent rozwinąłeś, sobie rozwinąłeś taki talent?
Przede wszystkim udało mi się w dużej mierze uzdrowić swoją córkę, uzdrawiając jej nerkę, która była do usunięcia, zregenerować serce, cofnąć syndrom Williamsa. Przy okazji, przy tym doświadczeniu zacząłem dużo pomagać dzieci, dziećmi z autyzmem, gdzie autyzm zaczął się zamieniać na Aspergera, a dzieci, które miały Aspergera, zaczął Asperger w ogóle zanikać.